Dzień dobry Państwu, witam w poniedziałek, 17 dzień listopada. Proszę Państwa, Polską targają różne afery. No teraz one są przykryte trochę tym, że jakaś dywersja miała miejsce na kolei, co podobno służby potwierdzają. Oczywiście wiadomo, że jak dywersja, to Rosja, która nie wiem, czemu miałaby to robić, ale no podobno to jest taka linia, która idzie tam z Warszawy do Drohobycka. Nie wiem, czy nawet mówię, czy to zaopatrzenie dla frontu z Europy Zachodniej to ono idzie przez Warszawę, czy raczej tam przez Lublin, no ale ja tego nie wiem, ale tak mówią. Natomiast, no proszę Państwa, przykryło to od razu aferę z korupcją na Ukrainie, bo podobno ta afera zatacza coraz szersze kręgi i dotyczy bliskiego otoczenia prezydenta Zełenskiego. Prezydent podobno tam nawet no, był kolegą z tym jednym panem, który uciekł, który jak wiadomo teraz no, dwóch panów tam wyjechało sobie spokojnie do Izraela, no bo dostali ostrzeżenia, czyli wiadomo, że no, system jest o wiele głębszy, ta ośmiorniczka korupcyjna tam rozbierała te miliardy, no bo to jest, proszę Państwa, trudno nawet tak wszystko sprawnie tym zarządzać, jak tam się jest zawalonym tymi pieniędzmi, tymi miliardami dolarów, to człowiek się nie może opędzić, więc od czasu do czasu tam sobie coś na później odłoży w jakiejś szafie czy coś w tym stylu. W każdym razie, no ja się tak śmieję, ale to jest oczywiste, że kraj jest korupcyjny. Niestety ten obyczaj korupcyjny, Polska też jest krajem korupcyjnym, ale ten obyczaj ukraiński korumpuje teraz Polskę, bo też w Polsce te rzeczy są bardzo często gdzieś tam chowane, ukrywane, no bo jest normalniej, prawda? Nie. A może nie taka jeszcze jest inwigilacja skarbowa jak w Europie Zachodniej. No w każdym razie to wpłynęło również na niechęć czy na oświadczenia takich ludzi jak premier Orban, że no właśnie widać tutaj, co się dzieje, a tymczasem Unia Europejska chce jeszcze więcej pieniędzy i Orban to skomentował, że no to jest tak jak dawać alkoholikowi na alkohol, więc właśnie tak to jest. Myślę, że sami Ukraińcy są coraz bardziej sfrustrowani tym, jak są rządzeni i jak ta wojna była rozgrywana.
Myśmy to mówili, to znaczy normalni ludzie, nie myśmy, bo to ja tam powtarzam wiele rzeczy przecież tutaj Państwu od bardzo dawna. No to dzisiaj to wszystko, te wszystkie teorie spiskowe w cudzysłowie stają się oczywiście prawdą, bo korupcja na Ukrainie to jest rzecz zupełnie znormalizowana. Niektórzy mówią, że sensacją to nie jest fakt, że na Ukrainie miała miejsce te straszne rzeczy, te kradzieże i ta korupcja, tylko to, że to ogłoszono, że została wykryta. Ale to jest już z kolei moja teoria spiskowa, która mówi, że to zrobiono specjalnie, że po prostu korupcyjne haki są na wszystkich i odpowiednio jest to element walki politycznej. Kończy się czas Zełenskiego. No i tak to właśnie wygląda, że zaczyna się jego środowisko wiązać z korupcją. Wiele jest osób, które chętnie bardzo przytulają państwową kasę i to jest właśnie jeden z głównych problemów rozbudowanego państwa, które ma właśnie, zresztą dystrybuuje nasze pieniądze, zamiast nam je zostawiać. Niestety urzędnicy państwowi bardzo rzadko wydają pieniądze roztropnie, bardzo rzadko wydają pieniądze sensownie. To wszystko są właśnie takie rozbudowane systemy kradzieży, tak na dobrą sprawę. No chyba że urzędnicy państwowi czują nad sobą jakiś bat, na przykład karę śmierci za korupcję. To ja bym to rozumiał jako fajną rzecz i która by może w niektórych sytuacjach cofnęła tę rękę wyciągniętą do tego wspólnego worka z mamoną. Nawiasem mówiąc, opowiem dykteryjkę. Otóż zresztą związaną z tym, jak działa sztuczna inteligencja. Otóż niedawno tak z ciekawości zapytałem sztuczną inteligencję, kto tutaj u nas na naszym podwórku dostaje te zapomogi grantowe z Republiki, czyli z ojczyzny. No i tam wyskoczyły jakieś rzeczy, ale zapytałem się konkretnie i wyszło, że Goniec dostaje, proszę Państwa, że Goniec dostał w jakimś roku 40 tysięcy złotych, a w innym roku 30 tysięcy złotych z jakiegoś tam funduszu, Senatu i tak dalej. Co mnie oczywiście postawiło, <laughs> podskoczyłem na stołku, no bo tu żadnych pieniędzy nie dostajemy, ani grantów, ani żadnych dotacji. No i zapytałem sztuczną inteligencję na nowo. Mówię, no bo to ja tu wyczuwam jakąś korupcję, kradzież, oszustwo. Ktoś tam na nas może bierze w Polsce.
No i tu sztuczna inteligencja, więc mówię sztucznej inteligencji, podaj mi dokumenty, gdzie to jest napisane, żebym mógł się do tego odnieść i tak dalej. I tu sztuczna inteligencja się wycofała, powiedziała, że to jest taka ekstrapolacja, ponieważ Goniec jest prominentnym pismem polonijnym, więc sztuczna inteligencja założyła, że jest finansowany tak samo jak inne tam prominentne pisma, bo tu okazuje się, że podała, że przegląd.ca tam na jakiś webpage dostał chyba 20 tysięcy złotych, a tutaj na webinar dostała Gazeta Gazeta, a tutaj dostaje tam chyba, nie wiem, 30 czy 40 tysięcy złotych rocznie Radio 7. Także no, są tutaj żywione różne media polonijne i tak przez ekstrapolację <laughs> dostałem wiadomość, że my też. A to, proszę Państwa, niestety, no albo może stety my nie. No i tylko by mnie to jednak trochę bodło, że ktoś tam na nas rozbiera te ojczyźniane podatki. Także, proszę Państwa, dobrze być jest wesołym i na własnym rozrachunku i nie musieć nikomu tam całować rączek za jakieś daniny. Ale też no w przypadku mediów to jest oczywiste, że to pozwala normalnie mówić i komentować rzeczy, które nie wszystkim odpowiadają. Ale ta kasa państwowa czy pieniądze państwowe, budżetowe to jednak wszystkim tam w oczach błyszczą. I jak tak popatrzy się na różne historie, to warto śledzić ten bieg pieniądza. I dlatego myślę, że to, co powinno być, co jest najważniejsze, to jest transparentność. To znaczy, żeby do takich informacji, kto ile bierze, kto ile dostaje, bardzo łatwo można było dotrzeć i bardzo łatwo były, żeby one były po prostu publikowane, a nie tam na jakieś prośby udostępniane. Tyle na dziś. Mówi do Państwa Andrzej Kumor z pięknego Oakville.